Dzień dobry Państwu, witamy w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Dzisiaj czas na podsumowanie września, więc mamy dosyć dużo danych, więc musimy w miarę się spieszyć. No powiem tak, co dzisiaj jest ważne dla budownictwa? Program dla branży, niskie stopy procentowe i stabilność gospodarcza na świecie, skłonność do inwestowania. Pierwsze, jeśli chodzi o program, jak widać, rząd cały czas zwleka i to nie chodzi o kredyt 0%, o który ciągle pytają dziennikarze i on ciągle wraca na wszystkich portalach, kanałach, wiadomościach. Tu chodzi w ogóle o program dla budownictwa, w jaki sposób państwo chce kreować inwestycje budowlane, bo to, że ono musi to robić, to jakby jest bezdyskusyjne, chociaż wiele osób z państwa uważa, że branża budowlana powinna nie być w żaden sposób wspierana, chociaż przecież państwo wiecie, że inne branże też są wspomagane różnymi programami lub jakimiś ulgami, ale branża budowlana jest naprawdę ważna, tak jak mówiłem wcześniej, podobnie jak rolnictwo. Drugi punkt, jeśli chodzi o niskie stopy procentowe, ostatnia wypowiedź pana prezesa Glapińskiego świadczy o tym, że Rada Polityki Pieniężnej, jeżeli przymierzy się do obniżki stóp procentowych, to najprawdopodobniej wiosną. Także no jeszcze czeka nas długi okres czasu, w którym no bez tanich kredytów o inwestycjach prywatnych w budownictwie chyba nie mamy co marzyć. Dobrze, że są inwestycje publiczne, jest coraz więcej inwestycji infrastrukturalnych i jak Państwo zobaczycie, to dzięki temu głównie budownictwo idzie powoli do przodu. I trzeci to stabilna polityka na świecie, stabilna gospodarka. No z tym jest, jak widać, coraz trudniej. Jest jedna wojna, powstaje za chwilę druga wojna, co prawda dalej od naszych granic, ale no jest to czas bardzo niebezpieczny, wiele zawirowań występuje. To nie jest dobry czas na inwestycje, więc tego spokoju również potrzebujemy. Zapraszam Państwa na wiadomości budowlane, podsumowanie września, jeśli chodzi o usługi budowlane. Zapraszam.
Koniunktura we wrześniu jednak w górę. Bardzo dobry rynek budowlany w drugiej połowie września pozwolił odrobić straty, jakie ponosiły firmy na początku miesiąca. Szczególnie sukces rynkowy osiągnęła we wrześniu branża ociepleniowo-elewacyjna, która miała więcej zamówień niż była w stanie wykonać. Wielu inwestorów i generalnych wykonawców pozostawało bez wykonawców. Dobre wyniki zanotowaliśmy także w branży tynkarskiej i budowy domów, ale nie było to tak spektakularne. Ogólnie większość branż na koniec września wyszło z nowymi zleceniami. Jak to bywa, nie we wszystkich regionach. Znaczący spadek zamówień zauważyliśmy w województwach świętokrzyskim, lubuskim, kujawsko-pomorskim czy dolnośląskim. W tym ostatnim zapewne przyjdzie czas odbudowy po powodzi i sytuacja wyraźnie się odbije. Firmy budowlane po raz pierwszy w tym roku miały we wrześniu tak stabilne koszty. Spadły ceny paliw, koszty pracy, ceny sprzętu i narzędzi, stabilne były koszty okołobudowlane. I chociaż ceny usług rosły we wrześniu wolniej, to jest jakieś 0,6%, to firmom udało się poprawić rentowność prac. Nie znaczy to jednak, że radziły sobie finansowo, bo poziom zatorów płatniczych, zwłaszcza w pierwszej połowie miesiąca, był największy w tym roku. To duże niebezpieczeństwo dla firm, bo nie ma nic gorszego, jak wykonać pracę i nie otrzymać wynagrodzenia. Zatory płatnicze były drugą barierą po braku zleceń dla prowadzenia działalności. Co ciekawe, w tym miesiącu firmy w ogóle nie wskazywały na problemy z brakiem ludzi do pracy. Nie ma się co dziwić, skoro skala poszukujących pracy jest największa od 1,5 roku. Szkoda, że wśród tych osób jest tylko 1/3 fachowców. Rynek pracy w budownictwie jednak się zmienia i będzie rzutować na poprawę stabilności w tej naszej gałęzi budowlanej. Może nie od razu, ale sytuacja będzie się normalizować. Przed nami październik, ostatni miesiąc sezonu budowlanego. To on zdecyduje, czy kontynuujemy trend wzrostowy, czy raczej ostatnie miesiące to jest przypadek. Na koniec września mieliśmy najmniej firm bez zamówień wyprzedzających od czerwca. Nie są to dobre dane, bo 56% firm cały czas czeka na nowe zamówienia, a w czasie boomu budowlanego takich firm było zaledwie 30%. Ale jest stabilnie, normalnie. O inwestora w końcu trzeba zabiegać, a nie wybierać jak w ulęgałkach, jak to było dotychczas. To normalny czas, bez wynaturzeń z poprzednich 10 lat.
Tradycyjnie zaczynamy nasze podsumowanie miesiąca, tym razem września, od wykresu pokazującego zamówienia na usługi budowlane dla małych i średnich firm. Tutaj widać, że wrzesień znacznie odrobił straty w drugiej połowie miesiąca i ta koniunktura rosła, można powiedzieć, globalnie. Natomiast były branże, które sobie nie radziły tak dobrze. Wśród tych branż jest również branża wykończeniowa, która jest ważna. Owszem, ona zwiększyła swoje zamówienia pod koniec miesiąca, ale nie dała odrobić tych strat. Natomiast branża ociepleniowo-elewacyjna, tutaj zamówienia były, można powiedzieć, na ostatni okres czasu nawet gigantyczne i one są jeszcze w październiku dość spore. No ale o branżach powiemy za chwilę. Natomiast przypatrzcie się Państwo, że jednak koniunktura, można powiedzieć, że od czerwca regularnie rośnie, ale zwracam uwagę na to, że początek września był fatalny, było duże załamanie inwestycji, tych zamówień było bardzo mało, ale potem zaczęło wszystko się poprawiać. W drugiej połowie września mieliśmy wręcz przeciwnie, zamówień nawet można powiedzieć bardzo dużo, jak na ten dwutygodniowy okres. Październik pozostaje takim ostatnim miesiącem sezonu budowlanego i tutaj liczymy, że przynajmniej będzie to podobna koniunktura jak we wrześniu, a są nawet szanse, że będzie nieco wyższa. A tak wygląda według nas rynek budowlany w 2024 roku. Widać ten wzrost. Sądzimy, że do tej pozycji zerowej, którą mieliśmy w 2013 roku, brakuje nam może z 10%, żeby odzyskać ten sam poziom inwestycji. Nie jest więc to już dużo. I jeżeli dalej tak będzie, to koniunktura w budownictwie będzie rosła być może nawet trochę szybciej niż zakładaliśmy w pierwszym półroczu. Chociaż przed nami jeszcze są trudne miesiące, takie jak listopad, no i grudzień, który już zazwyczaj jest niepełny. W połowie grudnia Przysiadają mocno wszystkie inwestycje, oprócz być może murarskich, zbrojarskich czy zamówień na budowy domów. A skoro mowa o budowach domów prywatnych, no to jest pełne zaskoczenie we wrześniu, bo tak jak w pierwszej połowie września tych zamówień na domy prywatne było naprawdę niewiele i wpisywało się to w statystyki z poprzednich miesięcy, to w drugiej połowie września mieliśmy tych zamówień naprawdę sporo. I tutaj ten wskaźnik nasz nieco się wypoziomował. No zobaczymy, co będzie w październiku. No być może uda się zatrzymać ten spadek koniunktury na domy prywatne na podobnym poziomie jak w ubiegłym roku. Oczywiście, jak Państwo widzicie, to jest słaby poziom, najsłabszy od kilkunastu lat. No ale może będzie ta szansa, że nie upadniemy jeszcze niżej, jeśli chodzi o tego typu zamówienia. No pewności nie ma, bo takie miesiące praktycznie po marcu ciągle były spadkowe i ciągle tych zamówień mieliśmy nawet nieco mniej niż w ubiegłym roku. Stąd ta krzywa spadała. No a w tym szczycie zamówień, który jest między styczniem a marcem, no wyraźnie było tych zamówień na domy prywatne mniej. Szansa, że to jeszcze odrobimy, jest niewielka. No i nasze podsumowanie krótko zaczynamy od handlu detalicznego budowlanego. Handel budowlany ożywił się dopiero pod koniec września, podobnie jak usługi. I gdyby nie to ożywienie, dane byłyby wręcz dramatyczne. O ile usługi zajęły rosnącą pozycję na koniec miesiąca, to handel niestety nie. Ten był nawet słabszy niż miesiąc w ubiegłym roku. To jest więc kolejny rekord spadku transakcji. Co kupowali klienci w tym słabym wrześniu? Popatrzmy sobie tutaj. Głównie to artykuły ogrodowe, sprzętowo-narzędziowe, instalacyjno-sanitarne i meblowo-drewniane. Sprzedaż materiałów wykończeniowych i typowo budowlanych to raczej nisza, bo stanowi tylko 1/3 tego handlu. W porównaniu do ubiegłego roku słabiej sprzedawały się farby i lakiery, narzędzia i artykuły ogrodowe, choć różnice tutaj nie są duże. Trwamy więc w najsłabszym handlu budowlanym co najmniej od 8 lat i czekamy więc na jakiś przełom, bo handel budowlany detaliczny w tym roku to jest właściwie odzwierciedlenie prywatnych inwestycji budowlanych, a tych jest naprawdę niewiele.
Budownictwo, gdyby nie miało zamówień publicznych, no wyglądałoby bardzo słabo, bardzo słabo. No i teraz czas na branże budowlane. Koniec września wyraźnie podniósł koniunkturę w takich branżach jak murarska, zbrojarska, ogrodnicza, posadzkarska, brukarska, robót ziemnych, czy nawet budowy domów prywatnych. Jednak wrzesień to przede wszystkim hossa w branży elewacyjno-ociepleniowej, gdzie liczba zamówień przekroczyła średnią z roku o 35%. Tutaj wzrosły także znacząco ceny usług, poprawiły się także wynagrodzenia w tej branży. Rynek we wrześniu traciły takie branże jak posadzkarska, murarska, ogrodzeniowa czy elektryczna. Tu wzrost zamówień na koniec miesiąca nie odrobił straty. Branżą o największym zasięgu rynkowym pozostaje nadal branża wykończeniowa, ale 18% udział w rynku nie jest imponujący, nawet gorszy niż w ubiegłym miesiącu i zdecydowanie mniejszy, bo aż o 5% od tego, jaki był w ubiegłym roku. Branża wykończeniowa w tym roku nie ma już sukcesów, bo budowy domów czy mieszkań do remontów i wykończeń jest coraz mniej. I na koniec, jak zwykle, pozostaną nam omówienia budowy domów prywatnych. To jest to, co Państwu mówiliśmy. Tutaj pierwsza połowa września była bardzo słaba, ale wraz z upływem miesiąca zamówień przybywało. Budowy domów mamy tutaj. Jeśli przyjąć, że tych zamówień było o 18% więcej niż w ubiegłym roku, to jest to jakiś sukces, zważywszy, że porównując rok 2024 do 2023 całościowo, no nadal mamy ten niewielki spadek zamówień. Gdyby jednak coś miało się zmienić, to tylko lepiej dla całej branży budowlanej. Regionalnie we wrześniu koniunktura w budownictwie poprawiała się, ale nie we wszystkich regionach. Nadal jest mało zamówień w województwach świętokrzyskim i lubuskim. Duży spadek nowych inwestycji jest także w województwie kujawsko-pomorskim czy dolnośląskim. W tym ostatnim to sytuacja powodziowa mocno opóźniła inwestycje. Za to inwestycji przybywa w województwach wielkopolskim, opolskim, łódzkim, lubelskim, małopolskim, śląskim i mazowieckim. Widać z tego, że poprawa koniunktury nie tylko należy do województw silnych inwestycyjnie i dużych ośrodków, ale także do województw małych, jak na przykład województwo opolskie. Niestety nie jest to wzrost, jakiego oczekujemy, a jedynie powrót do poziomów inwestycji z sierpnia. Nie jest także pewne, czy utrzyma się on także w październiku, choć to zazwyczaj jest korzystny miesiąc dla budownictwa. A jak firmy we wrześniu radziły sobie finansowo? Trudny początkowo wrzesień dla budownictwa usługowego okazał się w miarę upływu miesiąca dość korzystny finansowo dla firm budowlanych. Gdyby nie największe w tym roku zatory płatnicze, można nawet mówić w końcu o stabilizacji finansowej działalności budowlanej. We wrześniu mieliśmy niskie ceny paliw, spadek kosztów pracy, ciągle schodzące w dół i w niewielkim stopniu ceny sprzętu i narzędzi odnawialnych, a także dość stałe koszty okołobudowlane. Czego więc chcieć więcej? Niestety zatory płatnicze wywróciły już niejedną firmę. Co z tego, że są zlecenia, jak inwestorzy i generalni wykonawcy płacą z dużym opóźnieniem lub dopiero przez windykację. To także jeden z powodów wzrostu cen usług budowlanych pod koniec miesiąca. Brak płatności za wykonaną pracę jest kosztowne. Ceny usług wzrosły więc o 0,6% we wrześniu, a była szansa na większą stabilizację. We wrześniu dzięki stabilnym kosztom i rosnącym nadal cenom poprawiły się marże w firmach. Tylko w branży ogrodzeniowej są one nadal niewystarczające i grożą utratą płynności. Wzrost inwestycji w drugiej połowie września nie do końca szedł w parze ze wzrostem zawieranych umów, choć obroty w firmach wzrosły o 22,6% powyżej średniej w roku. Patrząc z tej perspektywy, budownictwo dźwiga się jednak powoli z kryzysu. I w końcu ważne dane dotyczące cen usług budowlanych. We wrześniu były nadal dalsze podwyżki cen usług, szczególnie w wykończeniówce i usługach ciężkich. No niestety nici ze stabilizacji cen usług budowlanych we wrześniu. Po bardzo stabilnej cenowo pierwszej połowie miesiąca wzrost koniunktury w drugiej jego połowie zachęcił firmy do podwyżek. Działo się to pomimo stabilnych kosztów w firmach we wrześniu. Przedsiębiorcy płacili średnio mniej za pracę robotników, mieli niższe ceny paliw, stabilne koszty sprzętu i narzędzi oraz koszty okołobudowlane. Nie było więc tym razem powodów do wzrostu cen usług, ale wzrost był. Najbardziej podrożały we wrześniu ciężkie usługi o 0,7%, to jest nasza tabela na dole. Zwłaszcza podrożały usługi elewacyjno-ociepleniowe, instalacyjne gazowe oraz wykończeniowe. Stabilne za to były ceny usług budowlanych w terenie, choć roboty ziemne jednak były droższe we wrześniu o 0,4%.
Podwyżki cen wystąpiły głównie pod koniec września, kiedy było widać, że koniunktura w budownictwie po silnej zapaści z początku miesiąca znowu rośnie. Nie we wszystkich regionach kraju wzrost cen był widoczny. W województwach pomorskim, kujawsko-pomorskim, warmińsko-mazurskim i świętokrzyskim ceny spadły nawet o 1%. Proszę popatrzeć na tabelę po prawej stronie, hierarchia, gdzie mamy najdroższe ceny usług w poszczególnych województwach i najniższe ceny. Mocno podrożały usługi budowlane w województwach wielkopolskim, małopolskim, opolskim i lubelskim. Tutaj wzrost cen był nawet 2-procentowy. W pozostałych województwach ceny usług budowlanych rosły w granicach średniej krajowej, czyli około 0,6%. Jak popatrzymy sobie na ten główny wykres, no widać, że ceny usług budowlanych nadal rosną w jakimś takim stałym tempie, chociaż we wrześniu jest to już, tak jak powiedzieliśmy, 0,6%, a nie 8 czy nawet 1%. Popatrzmy jeszcze na naszą prognozę. Zanim podsumujemy ceny materiałów budowlanych, trzeba jeszcze powiedzieć o cenach materiałów budowlanych z naszego koszyka. Tu niespodzianek nie ma, choć ceny średnie materiałów budowlanych przesuwają się powoli ku niewielkim podwyżkom. Ale we wrześniu wzrost na poziomie 0,04% jest żadnym wzrostem, jest więc to wzrost na granicy błędu. Oznacza to, że wrzesień był idealny, żeby ogłosić stabilne ceny w budownictwie, gdyby nie wzrost cen usług na koniec miesiąca. Do 27 września ceny usług budowlanych wzrosły w 2024 roku o 6,5%, a ceny materiałów budowlanych o 0,2%. Nasza prognoza mówi o wzroście kosztów materiałów o 0,3% do końca roku, a usług o 8,3%. Dysonans między wzrostem cen materiałów a usług jest olbrzymi, choć głównym argumentem celowości podwyżek cen usług były w latach ubiegłych ceny materiału. Rzeczywistość jest bardziej złożona, choć to koszt pracy i brak robotników wykwalifikowanych prowadzi do takich posunięć cenowych właśnie firmy. Kolejny miesiąc zazwyczaj jest dość obiecujący, mówimy o październiku, dla firm budowlanych, a sprzyjająca realizacjom pogoda i wzrost koniunktury może jeszcze windować ceny usług budowlanych wyżej. Dopiero listopad prawdopodobnie zatrzyma ten marsz cen w górę, kiedy po prostu zakończy się sezon budowlany.
No i na koniec rynek pracy w budownictwie. Tutaj pokazujemy takie dwa wykresy. Pierwszy to wykres wstęgowy pokazujący zapotrzebowanie firm na pracowników budowlanych, niebieska wstęga, i pomarańczowa to jest podaż pracowników. I drugi wykres pokazujący takie chwilowe bezrobocie, które jest na niskim poziomie, średnio od początku roku to jest 0,6% i ono we wrześniu spada jako średnia, ale widać, że ciągle mamy takie skoki, że ten problem ze znalezieniem pracy może się w niektórych województwach pojawiać. W tym miesiącu rynek pracy przeszedł taką metamorfozę od spadku zapotrzebowania na robotników do dużych potrzeb w wielu branżach. Szczególnie spadek zapotrzebowania na robotników budowlanych był widoczny w pierwszych dwóch tygodniach września, kiedy załamał się rynek budowlany. Później już było tylko lepiej, bo rosło zapotrzebowanie na robotników i powoli spadała ich podaż na rynku. Niestety podaż robotników budowlanych i tak była największa od początku roku, choć większość z nich nie posiadała kwalifikacji. A więc pomimo rosnącej liczby osób do pracy nie odpowiadają oni kryteriom firm. Tu rozdźwięk wydaje się coraz większy. Duże firmy potrafią jednak te osoby zagospodarować, odpowiednio przeszkolić. Taka sytuacja powoduje, że pomimo dużych potrzeb firm budowlanych powoli to bezrobocie rośnie. Powodów do niepokoju jednak nie ma, skoro wskaźniki pokazują nadal bezrobocie w branży usług budowlanych poniżej 1%. Rynek pracy jednak zmienia się na korzyść firm budowlanych. Chwilowo w niektórych województwach może brakować miejsc do pracy. Największe zapotrzebowanie gałęzi usługowej budowlanej dotyczy wykończeniowców. To są glazurnicy, malarze, szpachlarze, monterzy suchej zabudowy, ale także murarzy, zbrojarzy, cieśli czy dociepleniowców. Mniejsze zainteresowanie firm dotyczy tynkarzy, ogrodników czy monterów ogrodzeń, czy nawet ślusarzy. Największy rynek pracy we wrześniu mieliśmy w województwach mazowieckim i małopolskim, a najmniejszy w świętokrzyskim i lubuskim, gdzie pracowników poszukiwało tylko 45% firm budowlanych. Oczywiście to tylko bierzemy w nawias, bo to jest nadal duża liczba. Widać z tego, że cały czas występują wręcz chore niedobory kadr robotniczych.
Już Państwu mówiłem we wcześniejszych materiałach, że same inwestycje publiczne, one oczywiście w tej chwili pomagają bardzo budownictwu, ale nie wszystkim firmom. Te firmy, które my tutaj reprezentujemy, czyli małe, średnie firmy, to są firmy, które głównie pracują na rynku prywatnym, a tylko jakaś część jest podwykonawcami na dużych inwestycjach i jakaś część jest małymi, można powiedzieć, generalnymi wykonawcami. Dlatego koniunktura na prywatnym rynku jest dla nas bardzo ważna. Tej koniunktury no niestety nadal nie ma. Będziemy Państwu publikować już od października taki indeks, w którym będziemy pokazywać, jaka część jest na rynku inwestycji takich publicznych, podwykonawczych, a jaka część jest inwestycji prywatnych, bo to są w tej chwili duże dysproporcje, zupełnie inne niż były kilka lat temu. I jak ważne jest to dla małych firm, żeby kierować się w tą stronę, gdzie te inwestycje są, czyli są to głównie inwestycje publiczne. Publiczne nie tylko w tym sensie, że są one kreowane przez państwo, ale to są też inwestycje, które służą ogółowi, czyli są to na przykład różne obiekty społeczne, obiekty gastronomiczne, biurowce, biura, przychodnie itd., itd. Nie wszystkie z nich są kreowane, tak jak mówiłem, przez państwo. Zapraszam Państwa na wiadomości w przyszłym tygodniu. Myślę, że przyjrzymy się cenom usług budowlanych po trzecim kwartale, żeby Państwu pokazać, w którym kierunku to idzie, czy te ceny rosną, czy maleją, jakie są powody tych zmian. Zapraszam Państwa i do zobaczenia za tydzień.